Cześć! W dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam naszą nowość, czyli oświetlenie robocze z linii produktowej Stalco Perfect. W pierwszej części omówię lampy robocze i warsztatowe, natomiast w drugiej części reflektory i akcesoria. Zapraszam do oglądania. Pierwszą lampą jest lampa robocza A Q L E D H O S L dziesięć. Jest przydatnym urządzeniem podczas prac warsztatowych i serwisowych. Umożliwia precyzyjne skierowanie strumienia światła w dowolnie wybrane miejsce. Dzięki smukłej konstrukcji może być użyta do prac prowadzonych w trudno dostępnych miejscach, na przykład w mechanice samochodowej, obsłudze maszyn przemysłowych, czy też, y, naprawach instalacji elektrycznych. Lampa robocza H O S L dziesięć ma niewielkie wymiary i prostą konstrukcję. Wyposażona została w dwa źródła światła, dziesięciowatową diodę L E D wykonaną w technologii C O P oraz dwuwatową diodę S M D. Głowicę oświetleniową można regulować w zakresie stu dwudziestu stopni, e, dlatego strumień światła będzie skierowany dokładnie w wybrane miejsce. Urządzenie posiada wysoką klasę odporności mechanicznej I K zero siedem oraz klasę szczelności I P sześćdziesiąt pięć. Dzięki temu lampa robocza L E D H O S L dziesięć znajduje zastosowanie także na zewnątrz i przy pracach w wilgotnych miejscach. Silny magnes na podstawie lampy polepsza komfort pracy, a regulacja jasności w zakresie od stu do tysiąca lumenów pozwala dobrać optymalną ilość światła do wykonywanej pracy. Dzięki pojemnemu akumulatorowi czas pracy na pełnej baterii wynosi nawet dziesięć godzin. Gniazdo ładowania jest w nowoczesnym standardzie U S B typ C, dzięki czemu lampę można naładować nie tylko z ładowarki dołączonej do urządzenia, ale także z ładowarek na przykład, y, do telefonu. Kolejną lampą roboczą jest A Q L E D H D dziesięć, e, która należy do narzędzi niezbędnych do prowadzenia rozmaitych prac w budownictwie, motoryzacji czy przemyśle. Można ją stosować w pracach serwisowych, remontowych, mechanice samochodowej czy przy doświetleniu stołu roboczego w warsztacie. W sytuacjach awaryjnych może zastąpić także latarkę. Lampa robocza A Q L E D H D dziesięć o mocy dziesięć watów emituje strumień świetlny od wartości od stu do tysiąca lumenów. Pokrętło w tylnej części umożliwia płynną, y, regulację, z kolei dyfuzor rozpraszający światło pozwala na oświetlenie dużego pomieszczenia w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni.
Głowica lampy jest regulowana, dlatego z łatwością można skierować światło w wybraną przestrzeń. Neutralna barwa światła lepiej oświetla przestrzeń i sprawdza się przy wszelkiego rodzaju pracach. Lampa robocza A Q L E D H D dziesięć ma pojemny akumulator umożliwiający pracę nawet przez dziesięć godzin bez przerwy. Ładowanie akumulatora dołączoną do zestawu ładowarką również w standardzie typu U S B C zajmuje maksymalnie cztery godziny. Silny magnes u podstawy oraz haczyk pozwala na szeroki zakres montażowy lampy. Ostatnią lampą roboczą jest ręczna lampa A Q L E D H F B pięć, która jest urządzeniem ułatwiającym prowadzenie wielu rozmaitych prac. Jej konstrukcja sprawdza się głównie przy oświetlaniu trudno dostępnych miejsc, komór, elektrycznych skrzynek rozdzielczych czy części maszyn. Można wykorzystywać ją do prac mechanicznych w motoryzacji, w branży elektroinstalacyjnej czy w produkcji maszynowej. Neutralna barwa emitowanego światła znakomicie rozjaśni nawet komory zamknięte czy wnętrza konstrukcji technicznych. Robocza lampa A Q L E D H F B pięć ma głowicę umieszczoną na długim, elastycznym wysięgniku, którą łatwo można wsunąć w wąskie szczeliny. Dodatkowo można regulować strumień światła dzięki ruchomemu połączeniu pomiędzy uchwytem a diodą L E D. Atutem tego modelu jest także dioda L E D S M D znajdująca się w górnej części głowicy. Lampa robocza A Q L E D H F B pięć została wyposażona również w silny magnes w dolnej części uchwytu, który umożliwia zamocowanie jej do metalowej konstrukcji. Ergonomiczny uchwyt ułatwia też pewne trzymanie jej w dłoni. Wysokie parametry wytrzymałościowe i klasa szczelności lampy wpływają na jej długą żywotność i trwałość w czasie pracy, zwłaszcza w trudnych warunkach. Tak samo jak poprzednie modele wyposażona została w gniazdo zasilania U S B typ C, a w zestawie znajduje się także ładowarka. Kolejnym produktem jest ręczna lampa warsztatowa A Q L E D H D czterdzieści pięć, która jest funkcjonalnym sprzętem pozwalającym na precyzyjne oświetlenie wybranego miejsca. Sprawdza się głównie przy prowadzeniu prac serwisowych, kontroli i inspekcji w przestrzeniach zamkniętych i miejscach o ograniczonej możliwości dostępu. Jest zasilana akumulatorem o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, dlatego nie trzeba pilnować podłączenia jej do sieci elektrycznej. Samo ładowanie baterii za pomocą dołączonej ładowarki zajmuje maksymalnie trzy i pół godziny.
Lampa warsztatowa A Q L E D H czterdzieści pięć D ma podłużną konstrukcję w formie rury z dodatkowym źródłem światła w przedniej części filmu. Wygodny uchwyt i niewielka waga ułatwiają doprowadzenie urządzenia w wybrane miejsce. W razie potrzeby można zamocować lampę za pomocą dodatkowych haków wbudowanych w uchwycie lampy. Lampa warsztatowa A Q L E D ma wysoką klasę szczelności oraz wytrzymałości mechanicznej, dlatego jest odporna na wstrząsy, uderzenia czy też wilgoć. Kolejnym i ostatnim produktem w tej części jest reflektor MINI A Q L E D H C F L dziesięć, dający strumień światła do tysiąca lumenów. Znajduje on zastosowanie w czasie prowadzenia prac budowlanych, remontowych czy serwisowych. Można dowolnie ustawić go i skierować strumień światła w wybraną przestrzeń, a następnie wygodnie prowadzić pracę. W ustawieniu pozycji pomaga również wbudowany magnes, który utrzymuje urządzenie na powierzchniach metalowych. Reflektor MINI A Q L E D H C F L dziesięć posiada klasę szczelności I P sześćdziesiąt osiem, co oznacza, że jest całkowicie wodo- i pyłoszczelny oraz ma wysoką klasę wytrzymałości mechanicznej I K zero dziewięć. Wpływa to na jego wytrzymałość i żywotność, co pozwala stosować go w bardzo trudnych warunkach budowy lub pracach przemysłowych. Reflektor MINI A Q L E D z linii Perfect ma kompaktowe wymiary i niewielką wagę, dlatego z łatwością mieści się w dłoni lub w kieszeni. To już wszystko na dziś. W drugiej części omówię reflektory z serii Lumix. Zapraszam do oglądania. Cześć!